Witam was wszystkich. Nazywam się Mateusz Grączewski i mam dwadzieścia cztery lata. I chciałem wam powiedzieć, że od zawsze w życiu szukałem Boga. Stało się też to przez to, że w moim życiu były bardzo takie, od małego, jak byłem mały, nieciekawe sytuacje, różne wydarzenia, które właśnie zaowocowały tym, że zawsze szukałem Boga. Jak byłem mały, byłem młody, to byłem istnym, takim można powiedzieć, gangreniakiem. W wieku dziesięciu lat wypiłem pierwsze piwo i piłem potem już regularnie. Chodziliśmy gdzieś, biegaliśmy tam po osiedlu, zaczepialiśmy ludzi, zaczepialiśmy babcie, kopaliśmy je, robiliśmy sobie po prostu takie jaja, nie? Chciałem jak najbardziej zaimponować kolegom, chciałem pokazać, że jestem y, y, takim, y, wiadomo, kozaczkiem na osiedlu. Y, wiadomo, potem w późniejszych latach zaczęły się narkotyki, jakaś marihuana, potem również też coś mocniejszego się zdarzało. I, i tak naprawdę powiem wam, że y, od małego bardzo, bardzo dużo przeżyłem i, i bardzo przewałkowałem takie tematy w młodym wieku, że, że tak naprawdę osoba dużo, dużo starsza y, mogłaby mi, że tak powiem, <laughs> pozazdrościć, ale tak naprawdę to mnie bardzo dużo nauczyło. Ja przez to, y, przez pierwsze jakieś tam sprawy w sądzie, pierwsze, jak to się mówi, y, przypały w życiu y, i pierwsze jakieś tam y, właśnie takie nieciekawe rzeczy, chciałem po prostu się zmienić. Szukałem zawsze jakiegoś rozwiązania, którego tak naprawdę nie było i tym rozwiązaniem był tak naprawdę tylko Bóg. Bóg mi pomagał w wielu sytuacjach. Tak samo, tak jak dzisiaj wszyscy nawiązują do Dnia Ojca, muszę powiedzieć, że mm, miałem też nieciekawą sytuację właśnie z rodzicami. Mój ojciec dziesięć lat temu miał wypadek, miał ciężki wypadek, została, został mu uszkodzony jego mózg, ledwo przeżył. No i jest teraz tak naprawdę osobą niepełnosprawną, którą trzeba się opiekować. Ja miałem, mając w wieku trzynastu lat, musiałem temu ojcu zmieniać pampersy, musiałem y, uczyć się życia sam, jak żyć samemu, gdyż po kilku kolejnych latach moja matka y, zachorowała na poważną chorobę, od czterech lat nie żyje i ona też, ona też y, potrzebowała tej pomocy, więc uczyłem się życia po prostu, jak tylko mogłem i, i tak naprawdę zawsze był ten Bóg. Ja nie ogarniałem w ogóle nic, ale zawsze miałem tego Boga w sercu. Chciałem zawsze, kiedy było właśnie coś źle, coś było nie tak, biegłem do kościoła, modliłem się, klękałem, płakałem. Naprawdę żałowałem tego wszystkiego. I, i, i tak naprawdę to był jedyny mój ratunek w życiu, bo, bo bez tego tak naprawdę nie poradziłbym sobie. Pewnie bym jeszcze bardziej się zatracił, pewnie byłoby jeszcze gorzej. I tak naprawdę, mimo że się nawróciłem szczerze do Jezusa rok temu, niecały, to tak naprawdę tego Boga miałem cały czas w sercu i go poszukiwałem. I, I tak naprawdę chcę wam szczerze powiedzieć, że Bóg teraz całkowicie odmienił moje życie. Teraz y, jest to kompletnie coś innego. Ja już się nie boję. Y, jak przypominam sobie te, te moje dzieciństwo, ciągle się czegoś bałem, ciągle był we mnie wielki strach, wielkie poczucie winy, wstyd, bo pijany ojciec gdzieś tam y, Wychodził pod blokiem i na mnie krzyczał. Zresztą bił też moją matkę, bił też nas i to nie było fajne w ogóle, tak? To nikt by nie chciał takiego czegoś przeżyć. A teraz tak naprawdę wszystko mu wybaczyłem. Wybaczyłem też sobie i, i myślę, że jeżeli chcecie coś w życiu zmienić, to tak naprawdę Bóg wam pomoże gdzieś tam zmienić te serce, zmienić po prostu swoje życie na lepsze. Teraz jestem tak naprawdę wolny od wszystkiego. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, bo to nie jest tak, jak tutaj koledzy mówili, że Bóg ogranicza. Właśnie, że nie. Bóg stał się dla mnie jeszcze pasją. Bóg daje mi kopa do życia codziennie. Ja się modlę, bo ja chcę. Ja tutaj przychodzę, bo ja chcę. Mi tu nikt nie każe w ogóle stać tak naprawdę. Ja tu chcę być, chcę wam się z wami tym dzielić, żebyście wiedzieli, że, że jest coś więcej niż tylko siedzenie gdzieś tam pod barem, czy, czy, czy picie i inne takie daremne rozrywki tak naprawdę. Więc oczywiście zalecam wszystkim, którzy, jeżeli macie jakieś problemy, to zwróćcie się z nimi do, do Jezusa, bo to jest najlepszy lek na wszystko. I tyle. Dzięki, kochani.